Naszymi gośćmi są mieszkańcy powiatu wieruszowskiego, którzy uprawiają nordic walking. Często u nas gościli, ostatnio również wzięli udział w zawodach w Sieradzu, a tym razem są u nas na kanapie znowu z pucharami, z medalami w dniu Świętego Mikołaja, również z charakterystycznymi czapeczkami Świętego Mikołaja. Jesteście tutaj, panowie, aby się pochwalić tym ostatnim sukcesem oraz podsumować zawody. Tak więc zacznijmy od tego występu w Sieradzu, bo wiemy, że również nie daliście szans swoim rywalom.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. To nasza trójka niezmienna w składzie Tadeusz Kasprzak, Wacław Żbikowski i Zefiryn Korpecki. W sobotę startowaliśmy w bardzo fajnych zawodach odbywających się cyklicznie co roku. W Sieradzu, dzielnicy Męka. Zawody organizowane były przez Rajsport Active Sieradz, dofinansowane z Ministerstwa Sportu, Mosir Sieradz i Nadleśnictwo Kolumna. Zawody odbywały się na dystansie pięciu kilometrów w różnych kategoriach wiekowych. No, musimy się pochwalić, że zawalczyliśmy ostro i zdobyliśmy w kategorii pięćdziesiąt plus całe podium, czyli ja pierwszy, kolega Wacław drugi, kolega Zefiryn trzeci. Rywalizowało w sumie czterdziestu tego, bo to jest taka bardziej ekskluzywna impreza. Impreza odbywała się na terenie leśnym, dukty leśne, takie tam ścieżki. No, trasa nie była aż tak wymagająca.
Czy to była męka, tak jak ta dzielnica wskazuje? Co dla niektórych pewnie tak.
Eee,
Ale górki, dołki były.
nie wiem, skąd bierze się dzielnica Męka, ale, ale były i górki, i pagórki, także no, no trzeba było trochę się wykazać, jak to mówią, i sprytem, i szybkością, żeby po prostu te miejsca na podium wywalczyć, ponieważ no, tak jak mówiłem, obsada była silna. To są takie nieoficjalne, można powiedzieć, mistrzostwa całego, można powiedzieć, powiatu sieradzkiego, bełchatowskiego i tam naszego wie-, wieruszowskiego, nie?
To były ostatnie zawody dla Was w tym sezonie, tak więc powoli podsumowujecie ten cały rok z Nordic Walking. Jak wiemy, nie tylko zawody, ale i ćwiczenia, przygotowania, treningi. Tak więc Wy bardzo dużo czasu spędzacie ze sportem, dlatego też często jesteście u nas, aby ten sport propagować, promować zdrowy styl życia.
Jest nam bardzo miło, że możemy, jak to mówią, zaprezentować się czy w gazecie, czy, czy w Radiu Sud.
Staramy się podchodzić do naszych treningów solidnie, tak żeby na zawodach, jak to mówią, godnie reprezentować naszą gminę, czy tam powiat, czy, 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 czy nawet jak ja startuję na ogólnopolskich zawodach, nasze województwo.
To ile wychodziliście panowie tych kilometrów w tym roku?
No ja podliczyłem sobie, bo ja startowałem trochę większej ilości zawodów, to ja na samych zawodach y, przeszedłem sto czterdzieści kilometrów, a w treningach było ponad siedemset, także no zbliżamy się niedługo do tysiąca, żeby po prostu osiągać dobre wyniki. Mogę też nadmienić, jak pan redaktor kiedyś mówił, że to trzeba kochać, bo wyjazdy są niestety dalekie i czasochłonne i kosztuje to też pewne pieniążki. Także proszę nie myśleć, że ja zdobywając tytuł mistrza Polski, czy tam wicemistrza, czy, czy pierwsze, czy drugie, czy trzecie na innych zawodach, dostaję jakieś pieniążki. W sumie, jak sobie tam plus minus podliczyłem, to przejeździłem około cztery do czterech i pół tysiąca. Tak samo plus minus koło tylu tysięcy kilometrów pokonałem w ciągu roku po całej Polsce, żeby po prostu no, startować, ale no tak jak mówiłem, ja to kocham, ja to lubię, jest to moja pasja.
Panowie, już o tym mówiliśmy, ale również w tym podsumowaniu warto stwierdzić i no, kolejny raz mówię, nie wypominając nikomu wieku, jesteście przykładem, że aktywność to jest dobra rzecz w każdym wieku. Może teraz pan Wacław jako senior tutaj tej grupy.
No ja mogę powiedzieć, że aktywność naprawdę i te treningi, które stosujemy trzy razy w tygodniu, no właśnie nam pokazują to, że możemy na zawodach zajmować te przodujące miejsca. No trochę kilometrów robimy. Tu nasz trener Tadziu no mobilizuje nas bardzo mocno. Bardzo mocno. Trzy razy w tygodniu. Nie ma tam, że boli, że tam pada, że to, idziemy, ale uważamy, że tak powinno być i dlatego jesteśmy przodownikami na pewnych tam <clears throat> tych zawodach, zawodach.
Panowie, już jesteście dłużej, pan Zefiryn od niedawna z wami startuje.
Dopiero no.
Jakie ma pan doświadczenia z tą grupą, jak ja już to określiłem, z, z tym trio, tak? Obecnie.
No ja tak można powiedzieć dopiero raczkuję, początkuję, nie? No ale jestem bardzo zadowolony, bo zostałem mi mile przyjęty. Jak mogą, tam mi doradzają, pomagają, wspomagają, zabierają też. No jestem im bardzo wdzięczny, bo wiadomo, człowiek się troszkę wyrwie z mieszkania, ruch, zdrowie.
Także jest bardzo super. Zadowolony jestem. Jak na...
Również należy przyznać i przypomnieć, że z wami wystartuje pani Joanna Plewa bardzo często, tak więc ona również gdzieś tam wychodziła swoje kilometry w tym roku.
No Joanna z nami trenuje, no a tego no nie zawsze jej pasuje, ponieważ my jesteśmy już trzech, można powiedzieć, emerytami, a nasza koleżanka Joanna pracuje i nie zawsze po prostu ma czas wyjechać w sobotę na zawody. Korzystając z okazji, chciałbym podziękować wszystkim za gratulacje, za lajki, które tam otrzymujemy. Jest to nam bardzo miło, że możemy, jak to mówią, przeczytać o sobie, że no, wszyscy nam gratulują i nie to, że zazdroszczą, ale nas wspierają. Jest to dla nas jakaś też pewna forma motywacji do, do tego, co robimy. Że to po prostu ludziom się podoba i mam nadzieję, że nasza grupa prędzej czy później się powiększy.
Panowie, skoro jeździcie w różne zakątki kraju, to może również warto tutaj naszym y, organizatorom różnych dyscyplin podrzucić pomysł, aby przy okazji jakiegoś biegu właśnie może spróbować jakieś wewnętrzne czy regionalne mistrzostwa w Nordic Walking zorganizować.
No, mo możemy, możemy, nie wiem, czy nie, czy nie zdradzimy, czy tam po prostu nie zdradzimy po prostu na poczynania, ale z tego co wiemy, Gosit Wieruszów na początku maja przyszłego roku planuje zrobić ogólnopolskie zawody Nordic Walking, z czego bylibyśmy bardzo zadowoleni, ponieważ no, ja przynajmniej jestem bardzo rozpoznawalną już osobą czy w województwie, czy, czy w Polsce i mam nadzieję, że uda się ściągnąć klasowych zawodników na takie zawody.
Wiemy również, że chcecie panowie tak bardziej mm, już y, reprezentować grupę, na przykład w jakichś koszulkach, które by identyfikowały powiat czy gminy, z których startujecie, więc tutaj również rozmowy w tym temacie się rozpoczęły.
Tak, rozpoczęliśmy rozmowy, rozmowy. Chcielibyśmy wystąpić do pana starosty i do Rady Powiatu, żeby ufundowali nam y, koszulki z napisem tam powiat wieruszowski, czy, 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 czy z godłem powiatu wieruszowskiego, gdzie moglibyśmy, jak to mówię, być rozpoznawalni, jeśli stoimy na podium, bo no jest to coś fajnego, tak w sobotnich zawodach y, drużyna bolących piszczeli z Bełchatowa zdobyła też w pewnej kategorii wśród pań trzy pierwsze miejsca i oni się bardzo fajnie prezentują. My też byśmy chcieli takie coś. Mamy nadzieję, że nasze rozmowy przebiegną pozytywnie i będziemy mogli tego godnie reprezentować nasz powiat, nie?
A ja dziękuję bardzo za ten komentarz. Mam nadzieję, że panów piszczele nie bolą w nawiązaniu do nazwy tej grupy przed chwilą wymienionej. Życzę wszystkiego najlepszego, kolejnych kilometrów, no i abyście jak najwięcej osób zrzeszali i propagowali właśnie tę dyscyplinę, którą tak sobie ładnie ukochaliście, jeśli mogę tak to ująć.
Naprawdę czujemy się dobrze i
Na zakończenie chcielibyśmy podziękować panu redaktorowi, że jest tak miły i o nas bardzo pozytywnie pisze.
A ja dziękuję, to, to nie było planowane, nie, nie trzeba naprawdę.
Jest nam bardzo miło. No.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Do usłyszenia, do zobaczenia.
dziękujemy.
Dziękuję.